Dzień dobry, godzina 16, czyli pora na program Sekrety Życia. W najnowszym odcinku tego właśnie programu przyjrzymy się fascynującemu tematowi technik oddechowych i ich wpływowi na zdrowie, samopoczucie i jakość życia. Oddychanie, choć często niedoceniane jako proces automatyczny, jest fundamentem naszego funkcjonowania. Ale czy wiesz, że świadome oddychanie może być kluczem do głębokich zmian fizycznych, psychicznych i emocjonalnych? Dlaczego oddech ma znaczenie? Oddychanie to nie tylko dostarczanie tlenu do organizmu. Jego rytm i głębokość wpływają na pracę układu nerwowego, serca, mózgu, a nawet układu hormonalnego. Techniki oddechowe, które celowo zmieniają sposób oddychania, mogą obniżyć poziom stresu i kortyzolu we krwi, poprawić koncentrację i zdolność podejmowania decyzji, wspierać zdrowy sen i regenerację organizmu, zmniejszyć odczuwanie bólu, usprawnić pracę układu odpornościowego. Więc jak działają techniki oddechowe? Techniki oddechowe często angażują system nerwowy, który odpowiada za reakcję walcz lub uciekaj oraz relaksację. Poprzez kontrolowanie oddechu możesz uspokoić umysł w sytuacjach stresowych dzięki oddechowi przeponowemu, zwiększyć energię i wydajność poprzez techniki takie jak metoda Wim Hofa, głębiej połączyć się ze sobą podczas praktyk takich jak pranayama czy holotropowe oddychanie. Teraz omówię kilka najskuteczniejszych technik oddechowych. Pierwszy to jest oddech przeponowy. Technika polegająca na oddychaniu brzuchem, która pomaga w redukcji stresu i poprawie trawienia. Druga to jest metoda Box Breathing, czyli oddech pudełkowy. Idealna dla osób, które chcą zwiększyć swoją koncentrację i zredukować lęk. Kolejny to oddech Wima Hofa. Kombinacja kontrolowanego oddychania i ekspozycji na zimno, wspierająca układ odpornościowy i poprawiająca samopoczucie. Kolejne to holotropowe Holotropowe oddychanie. Głębsza praktyka terapeutyczna, która pozwala odkryć emocjonalne blokady i uwolnić napięcia. Naukowe badania coraz częściej potwierdzają, że regularna praktyka technik oddechowych może przynieść realne korzyści zdrowotne, takie jak obniżenie ciśnienia krwi, redukcja stanów zapalnych w organizmie, poprawa zdrowia psychicznego, w tym zmniejszenie objawów depresji i lęku. Jak zacząć przygodę z technikami oddechowymi? Zanim zaczniesz praktykować techniki oddechowe, znajdź spokojne miejsce, w których możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Upewnij się, że nic cię nie rozprasza, wyłącz telefon, stwórz przytulną atmosferę. Ważne jest, byś był w pełni obecny i gotowy doświadczyć mocy oddechu. Przykład pierwszy. Oddech przeponowy, czyli brzuszny. To prosta i skuteczna technika, która pomoże Ci uspokoić umysł i ciało. Usiądź prosto na krześle lub połóż się na plecach. Połóż jedną dłoń na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Weź powolny, głęboki wdech przez nos, tak by Twój brzuch uniósł się, a klatka piersiowa została w miarę nieruchoma. Teraz wydech. Wypuść powietrze powoli przez usta, wyobrażając sobie, że wraz z wydechem opuszcza cię stres. Powtarzaj to przez 3 do 5 minut. Możesz zacząć od liczenia do 4 podczas wdechu, do 4 podczas zatrzymania oddechu i do 6 podczas wydechu. Przykład drugi. Oddech pudełkowy. Ta technika jest doskonała do szybkiego zrelaksowania się i skupienia. Czyli znowu usiądź wygodnie i zamknij oczy. Weź powolny wdech przez nos, licząc w myślach do 4. Wstrzymaj oddech na kolejne 4 sekundy i wypuść powietrze przez usta, licząc do 4. Powtarzaj cykl przez 5 minut. Kolejny to metoda Wima Hofa. Technika energetyzująca, która może poprawić koncentrację i odporność. Czyli znowu usiądź lub połóż się w spokojnym miejscu. Ważne, byś robił to na czczo i nie prowadził samochodu w trakcie. Weź 30-40 głębokich wdechów i wydechów, jakbyś chciał napompować swoje płuca do pełna. Nie zatrzymuj oddechu. Wdychaj i wydychaj naturalnie.
Po ostatnim wdechu zrób pełny wydech i wstrzymaj oddech, ile tylko możesz. Kiedy poczujesz potrzebę wzięcia oddechu, weź jeden głęboki wdech, zatrzymaj na 15 sekund, a potem zrelaksuj się. Powtórz to 3-4 razy. Teraz jakie są wskazówki dla początkujących osób? Nie martw się, jeśli na początku czujesz się dziwnie, to normalne. Wprowadź regularność. Ćwicz codziennie przez 5-10 minut, najlepiej o stałej porze. Słuchaj swojego ciała. Jeśli czujesz zawroty głowy, zatrzymaj się i odpocznij. Możesz używać aplikacji mobilnych lub nagrań audio, które pomogą Ci utrzymać rytm. Zacznij już dziś. Poczujesz różnicę w samopoczuciu, nawet po krótkiej praktyce. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka o oddychaniu i różnych praktykach. Warto je zastosować na co dzień. Jeśli Wam się to podobało, proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Piszcie dalej Wasze propozycje kolejnych odcinków Sekretów Życia. Są bardzo mi pomocne i oczywiście realizuję je, jak widzicie. Za każdym razem to są propozycje od Was, które tutaj właśnie przedstawiam. A z mojej strony zapraszam na kolejny odcinek za 2 dni z Sekretów Życia. A dzisiaj się żegnam. Dziękuję, że byliście, że wysłuchaliście. Stosujcie te techniki. Życzę spokojnego popołudnia, uroczego wieczoru. Mówiła Ewelina Benberger i do usłyszenia.